Proszę Państwa, warto postawić sobie pytanie, zwłaszcza w momencie, kiedy zbliżamy się do podejmowania jakichś decyzji na temat wyborów politycznych, warto postawić sobie pytanie, co w polityce jest najważniejsze, co jest istotne, a co jest mniej ważne. Tym bardziej warto to pytanie postawić, że słyszymy z bardzo wielu ust, ust naszych umiłowanych przywódców, że najważniejsze są sprawy konkretne. Pan doktor Andrzej Olechowski, który w swoim czasie kandydował na prezydenta, pan doktor Andrzej Olechowski był faworytem byłego prezydenta naszego nieszczęśliwego kraju, pana Lecha Wałęsy. Pan Lech Wałęsa go zachwalał, że to jest człowiek, który ma zalety fizjologiczne i inne. No te zalety fizjologiczne to każdy widział, a tych innych to nawet nie śmiem się domyślać, ale mniejsza o te zalety inne. Ważne jest to, co pan doktor Olechowski powiedział. Pan doktor Olechowski zademonstrował ostentacyjne lekceważenie dla ideologii i proponował swoim zwolennikom, żeby od razu przeszli do konkretów. Nie wyjaśniał, na czym te konkrety miałyby konkretnie polegać, no ale intencja była bardzo czytelna. Więc warto postawić sobie pytanie, co jest ważniejsze, co jest ważne w polityce, czy na przykład ważne są ideologie polityczne, czy też ideologie polityczne są zbędnym balastem, są zupełnie nieważne, że ważne są te konkrety. Żeby lepiej móc na to pytanie odpowiedzieć, to proponuję taki eksperyment intelektualny. Wyobraźmy sobie, że złapaliśmy wszystkich naszych umiłowanych przywódców i zamknęliśmy ich w jakiejś takiej obszernej sali, zapowiadając im surowo, że nie wypuścimy ich stąd, nawet do toalety, że nie dostaną ani wody, ani chleba, dopóki nie odpowiedzą nam na jedno pytanie. A pytanie jest bardzo proste. Czy chcą, żeby w Polsce był dobrobyt, czy nie? Jestem przekonany, że wszyscy odpowiedzą twierdząco na to pytanie, że chcą, żeby w Polsce był dobrobyt. Nawet jak któryś nie chce, to ze strachu się nie przyzna. Więc wszyscy odpowiedzą na to pytanie jednakowo. Wynikałoby z tego, że każdy z naszych umiłowanych przywódców chce tego samego. No to w takim razie musimy zapytać, o co wobec tego się spierają, tak że mało się nie pozabijają, a w każdym razie sprawiają takie wrażenie, Skoro wszyscy chcą tego samego. Oni się spierają o różne rzeczy, skaczą sobie do oczu, na przykład o różnicę łajdactwa się spierają, kto jest większym łajdakiem, a kto mniejszym, o to, kto tam więcej się nakradnie, wydoi Rzeczpospolitą i tak dalej. Ale jeden spór ma bardzo istotny charakter, jeśli by w ogóle się toczył na forum publicznym, mianowicie spór o to, w jaki sposób ten stan dobrobytu, a więc obfitości materialnej i poczucia bezpieczeństwa, bo na dobrobyt się składają te dwa elementy, w jaki sposób ten stan dobrobytu osiągnąć. No i jedni proponują, że w tym celu cała własność powinna być skupiona w jednym ręku, najlepiej państwowym. Powinien być plan doprowadzony do każdego stanowiska pracy, żeby każdy wiedział odtąd dotąd, czego się ma trzymać. No i wtedy będzie dobrobyt, wtedy będzie porządek, nic się nie będzie marnowało, będzie dobrobyt. <clears throat> Inni powiadają natomiast, że nic z tych rzeczy, że w ten sposób żadnego dobrobytu nie uda się osiągnąć, że trzeba zupełnie inną metodę zastosować, że powinna być upowszechniona własność prywatna. Władza publiczna nie powinna się wtrącać właścicielom co do tego, jak oni zarządzają swoją własnością. Władza publiczna powinna tylko ustanowić jasne i proste reguły, żeby każdy wiedział, czego się trzymać i pilnować przestrzegania tych reguł, łapać złodziei, wieszać bandytów, no i wtedy będzie dobrobyt. Problem polega na tym, że tych dwóch metod osiągania tego samego celu, którym jest dobrobyt, nie można zastosować jednocześnie, ponieważ one się nawzajem wykluczają. Nie można skupić całej własności w państwowym ręku, jednocześnie upowszechnić własności prywatnej, albo jedno, albo drugie. No i ten spór, który właśnie ma charakter ideologiczny, bo ideologia to nic innego, tylko metoda osiągania celu. Ideologia nie ma niczego takiego demonicznego, to jest próba odpowiedzi na bardzo proste, konkretne pytania. No i ten spór ideologiczny, czyli spór o metodę osiągania dobrobytu, toczy się, a w każdym razie powinien toczyć się na naszych oczach, żebyśmy sobie wyrobili pogląd, która metoda nam bardziej trafia do przekonania, która metoda nam bardziej odpowiada i żebyśmy udzielili politycznego poparcia głosicielom tej właśnie metody, czyli ideologii politycznej. Dlatego spór ideologiczny ma zasadnicze znaczenie w polityce. Konkrety dopiero wynikają z rozstrzygnięcia tego sporu. Jeżeli zdecydujemy się na jedną albo drugą metodę, no to z tego wynikają już potem konkrety i możemy do konkretów przechodzić. Natomiast dopóki tego ideologicznego sporu nie rozstrzygniemy, to do żadnych konkretów oczywiście przechodzić nie możemy.
Bo nie da się realizować dobrobytu nijak. Musimy w jakiś sposób, na jakiś sposób realizacji tego dobrobytu się zdecydować. No i ten wybór ma charakter ideologiczny. Wynika z tego, że ideologie polityczne mają zasadnicze znaczenie dla życia politycznego, co zresztą bardzo ładnie wyraził poeta polski Jan Lechoń w takim wierszu, w ostatniej zwrotce wiersza napisanego z okazji powtórnego pogrzebu Juliusza Słowackiego w katedrze wawelskiej, w grobach królewskich na Wawelu. Lechoń napisał w tej ostatniej zwrotce tak. Kiedyś sobie ubogi suchotnik zamarzył. Padły państwa olbrzymie, aby tak się stało. Otóż wszelkie upadki, albo upadki państw olbrzymich, albo wzrost wielkich imperiów biorą swój początek z marzeń ubogich suchotników, którzy coś tam sobie wymyślą. Później miliony ludzi się tymi pomysłami zaczynają przejmować, zaczynają uważać te pomysły za własne. No i od tego, czy te pomysły są trafne, czy nie, biorą początek albo imperia, albo bierze początek upadek imperiów. Tak jak to Lechoń powiedział, padły państwa olbrzymie, aby tak się stało. I dlatego ideologie polityczne są najważniejsze. I spróbuję z tego punktu widzenia spojrzeć na polityczną scenę w Polsce. Panuje w ogóle w dzisiejszym świecie straszliwy chaos semantyczny. Najlepszą ilustracją tego straszliwego chaosu semantycznego jest na przykład to, że wybitny przywódca socjalistyczny Adolf Hitler jest dosyć powszechnie uważany, i to nawet przez ludzi wykształconych, za reprezentanta prawicy politycznej i to w dodatku skrajnej. Przywódca Partii Narodowo-Socjalistycznej jest uważany za reprezentanta skrajnej prawicy. No, lepszej ilustracji tego chaosu semantycznego trudno sobie nawet wyobrazić. No i proszę Państwa, to przekłada się oczywiście też na sytuację w Polsce. W Polsce na przykład za reprezentantów prawicy uważa się każdego, kto nie należy do Sojuszu Lewicy Demokratycznej. To jest nieprawda, bo ja na przykład znam takiego polityka socjalistycznego, Piotra Ikonowicza, siedziałem z nim w więzieniu nawet, w Białołęce, w stanie wojennym. No i on nie należy do SLD, ponieważ uważa, że w SLD nie ma prawdziwych socjalistów, że to są farbowane lisy, że prawdziwym socjalistą to jest on. No i właśnie dlatego nie chce mieć z tymi farbowanymi lisami nic wspólnego. Gdyby ktoś go określił jako reprezentanta prawicy, no to on by się obraził, to z całą pewnością mogę to powiedzieć, bo go znam.
Więc drugim takim przykładem jest Sławomir Sierakowski. Sławomir Sierakowski uważa się za prawdziwego socjalistę, właśnie dlatego nie chce należeć do Sojuszu Lewicy Demokratycznej, że uważa, że oni są fałszywymi socjalistami, że tylko udają socjalistów. No i <clears throat> w związku z tym to kryterium, że jak ktoś nie należy do Sojuszu Lewicy Demokratycznej, to jest reprezentantem prawicy, jest, jak Państwo widzą, szalenie zawodne. Dlatego chciałbym wprowadzić nie tyle może dodatkowe kryterium, co kryterium zasadnicze, które nie wymaga wprowadzania się w jakieś stany emocjonalne, nie wymaga rozhuśtywania się emocjonalnego, nie wymaga przezywania, obrażania kogokolwiek, tylko wymaga takiej chłodnej analizy programu politycznego partii. A konkretnie odpowiedzi na jedno pytanie. Jaki sposób podziału dochodu narodowego partia polityczna uważa za najlepszy? Czy za najlepszy sposób podziału dochodu narodowego uważa przymusowy podział poprzez państwo? A jeśli tak uważa, to żeby nie wiem co o sobie mówiła, to jest to partia albo socjalistyczna, albo przynajmniej etatystyczna, albo też uważa, że najlepszym sposobem podziału dochodu narodowego jest podział dobrowolny poprzez rynek. Jeżeli tak uważa, to jest partią wolnościową, być może nawet prawicową, jeżeli ma w dodatku konserwatywne poglądy na sprawy społeczno-obyczajowe. Dlaczego to kryterium jest takie ważne? Ano dlatego, że z odpowiedzi na to pytanie o najlepszy sposób podziału dochodu narodowego można wyprowadzić cały model państwa i cały model systemu prawnego. Potem to już są tylko konsekwencje tego pierwszego wyboru. A skoro tak, no to jeśli można z tego wyprowadzić cały model państwa, cały model systemu prawnego, no to jest to bardzo ważne kryterium. No i warto w związku z tym to kryterium przyłożyć do sceny politycznej. Jeżeli przyłożymy to kryterium do parlamentarnej sceny politycznej w Polsce, to co widzimy? Ano widzimy, że nie ma tam właściwie żadnej partii prawicowej, że scena polityczna, parlamentarna scena polityczna w Polsce jest zdominowana albo przez partie socjalistyczne, albo przez partie etatystyczne, albo przez bezideowe takie partie władzy, które po prostu chcą rządzić wszystko jedno jak, byle tylko, że tak powiem, utrzymać się przy władzy i korzystać z konfitur, jakie władza daje. Dlatego warto postawić czy zwrócić uwagę również na ugrupowania antysystemowe, dlatego że one mogą przynieść ciekawe odpowiedzi na te pytania ideologiczne, bez których nie możemy ruszyć z miejsca. I żeby na koniec pokazać, w jaki sposób od tych ideologicznych ustaleń możemy przejść do konkretów, no to podam jeden przykład. Obecnie we współczesnych czasach problemem nie tylko polskim, ale problemem w moim przekonaniu, jeśli nie światowym, to znacznej części współczesnego świata, jest to, że ludzie zostali wyzuci podstępnie na przestrzeni ostatnich 100 lat z władzy nad bogactwem, jakie wytwarzają poprzez swoją pracę. Zostali podstępnie wyzuci przez rosnącą armię swoich dobroczyńców, którzy oczywiście ze świadczenia tych dobrodziejstw świetnie sobie żyją, no i władzę nad bogactwem ludziom podstępnie odebrali. Taką ilustracją tego, jak to się dokonało, jest przykład monarchii austro-węgierskiej. 100 lat temu, w roku 1913, monarchia austro-węgierska była najbardziej fiskalnym państwem świata. O najwyższej stopie podatkowej. Stopa podatkowa w monarchii austro-węgierskiej wynosiła 12,5%. Dzisiaj nawet w rajach podatkowych takich niskich podatków nie ma, no ale wtedy było to najbardziej fiskalne państwo świata. No i w tym najbardziej fiskalnym państwie świata Dzień Wolności Podatkowej dla wiejskiego rzemieślnika, na przykład wiejskiego kowala w Galicji, Dzień Wolności Podatkowej to jest moment, kiedy on zapracował na wszystkie podatki, jakich oczekiwało od niego ówczesne państwo. Więc dla takiego wiejskiego kowala w Galicji w roku 1913 Dzień Wolności Podatkowej przypadał na przełomie stycznia i lutego. Okazuje się, że on zarobił na wszystkie podatki, jakich oczekiwało od niego to najbardziej fiskalne państwo świata w ciągu miesiąca. Przez resztę roku pracował już dla siebie i swojej rodziny. Dzisiaj w Polsce Dzień Wolności Podatkowej przypada w pierwszej dekadzie lipca. A więc pół roku okazuje się, że człowiek musi pracować, żeby zarobić na wszystkie podatki, jakich państwo od niego oczekuje dzisiejsze. I to pokazuje, jak bardzo ludzie zostali wyzuci z władzy nad bogactwem, jakie swoją pracą wytwarzają. A ten Dzień Wolności Podatkowej dotyczy tylko Podatków, nie dotyczy innych, nie będących podatkami przymusowych świadczeń, jak na przykład składki ubezpieczeniowe na ubezpieczenie społeczne. W 1995 roku przeprowadziliśmy w Centrum Adama Smitha takie badanie, jaką część dochodu rodziny pracowników najemnych zatrudnionych poza rolnictwem rząd konfiskuje. I braliśmy pod uwagę tylko wszystkie te świadczenia, które ci ludzie muszą na rzecz państwa przekazać. Istotny tu był przymus, czy to są podatki, czy składki ubezpieczeniowe, bo one też są przymusowe, więc okazało się, że rodzina pracowników najemnych musi przekazać państwu 83% swojego dochodu. Część tego dochodu oczywiście do tej rodziny potem wraca w postaci tak zwanej konsumpcji zbiorowej, na przykład ochrony zdrowia, edukacji, ubezpieczeń społecznych, ale to jest znacznie mniejsza część od tej, którą państwo im skonfiskowało. Co więcej, to pokazuje, że tym ludziom zostaje do swobodnej dyspozycji zaledwie 17% bogactwa przez nich wytworzonego. Więc tyle co nic. Tyle co nic. Żeby zrozumieć dramatyzm tej sytuacji, to warto to porównać do sytuacji niewolnika rzymskiego w czasach cesarstwa. Otóż w czasach cesarstwa latyfundia wielkich posiadaczy rzymskich były bardzo duże. W związku z tym oni już fizycznie nie byli w stanie osobiście zarządzać tymi latyfundiami. W związku z tym do tego zarządzania zatrudniali niewolników. Wobec tego niewolnik był w rozumieniu prawa rzymskiego rzeczą, więc nie miał żadnej zdolności prawnej, no ale potrzeby życiowe wymusiły to, żeby jakąś tam namiastkę zdolności prawnej tym niewolnikom przyznać. To się nazywało peculium i oni mogli zawierać pewne umowy w granicach tego zarządu i mogli korzystać, rozporządzać 10% dochodu z tych latyfundiów, którymi zarządzali. To się nazywało peculium. No i proszę Państwa, 10% to jest mniej niż 17%, które zostaje do swobodnej dyspozycji rodziny pracowników najemnych we współczesnej Polsce, właściwie 20 lat temu. Od tamtej pory sytuacja mogła się tylko pogorszyć. No i, ale jeżeli weźmiemy pod uwagę, że właściciel niewolnika rzymskiego musiał go kupić, No bo musiał go kupić, musiał go zakwaterować na swój koszt, musiał go odziać, musiał go wyżywić i musiał go w razie czego leczyć. Zwłaszcza jak niewolnicy byli drodzy, a tacy, którzy coś umieli, to byli kosztowni, więc opłacało się ich leczyć. No to w związku z tym wcale nie jest pewne, czy sytuacja pracownika najemnego we współczesnym świecie jest lepsza od sytuacji niewolnika rzymskiego. I to pokazuje cały dramatyzm sytuacji. I dlatego, jeśli bym miał przedstawić w najkrótszych słowach, najkrótszych żołnierskich słowach program polityczny nie tylko dla Polski, ale i dla znacznej części współczesnego świata, to bym zaproponował przywrócenie ludziom władzy nad bogactwem, jakie swoją pracą wytwarzają. I w jaki sposób można tego dokonać? Na to zwrócił uwagę taki nieżyjący już ekonomista amerykański, laureat Nagrody Nobla z ekonomii, Milton Friedman. Milton Friedman <clears throat> zauważył, że są cztery sposoby wydawania pieniędzy. Pierwszy sposób, kiedy wydajemy własne pieniądze na nas samych. Jak się wtedy zachowujemy? Ano, wydajemy oszczędnie, bo to nasze własne pieniądze i wydajemy celowo, bo doskonale znamy nasze potrzeby. Drugi sposób polega na tym, że wydajemy własne pieniądze na kogoś innego. Nadal wydajemy oszczędnie, ale już nie tak celowo jak w przypadku pierwszym, dlatego że potrzeb tego innego człowieka już nie znamy tak dobrze jak własnych. Bo każdy, kto prezent kupował, to wie, jak łatwo się pomylić. Trzeci sposób, kiedy wydajemy cudze pieniądze na nas samych. A wtedy sobie nie żałujemy, niech się martwi właściciel tych pieniędzy, ale przynajmniej wydajemy celowo, bo swoje potrzeby doskonale znamy. I wreszcie sposób czwarty, kiedy wydajemy cudze pieniądze na kogoś innego. Ani oszczędnie, ani celowo, zwłaszcza kiedy tych innych jest 30 parę milionów, no to nawet nie możemy nawet teoretycznie wiedzieć, jakie są ich potrzeby i wydajemy te pieniądze na podstawie własnych jakichś wyobrażeń, jakie powinni ci ludzie mieć potrzeby. I państwo, czyli władza publiczna, wydaje pieniądze w sposób trzeci i czwarty, bo nie ma nigdy własnych pieniędzy. Władza publiczna nie wytwarza żadnego bogactwa, zawsze ma cudze pieniądze, czyli pieniądze podatników. I kiedy wydaje pieniądze w sposób trzeci? Ano wtedy, kiedy z tych cudzych pieniędzy, czyli pieniędzy podatkowych, finansuje tak zwane własne potrzeby państwa, których wspólnym mianownikiem jest przemoc. Jest przemoc. To jest wojna i siły zbrojne, to jest bezpieczeństwo wewnętrzne i wszystkie policje, to jest wymiar sprawiedliwości, wszystkie sądy, więzienia i tak dalej, to jest polityka zagraniczna, no i administracja, która jest konieczna do zarządzania tymi sektorami zawiadującymi przemocą. I w warunkach polskich finansowanie własnych potrzeb państwa nie przekracza 20% wydatków państwowych. Reszta pieniędzy, czyli 80% wydatków państwowych, jest marnotrawionych w sposób czwarty, ten najmniej skuteczny, najbardziej marnotrawczy. No i niektórzy powiadają, no tak, no ten czwarty sposób jest taki marnotrawczy, bo tam złodzieje się przy tym kręcą. Być może, że się kręcą, ale nawet gdyby sami uczciwcy tam się kręcili, to też ten sposób by był marnotrawczy, bo marnotrawczy charakter wynika z samej jego natury. I dlatego reforma, która, jak powiadam, nie tylko w Polsce powinna być przeprowadzona, ale w innych państwach, powinna zmierzać do zlikwidowania czwartego sposobu wydawania pieniędzy, bo jego się nie da naprawić. Jego się nie da naprawić. To jest zajęcie zupełnie jałowe. Trzeba zlikwidować czwarty sposób wydawania pieniędzy i te ogromne pieniądze marnotrawione w sposób czwarty przesunąć do sposobu pierwszego, kiedy każdy wydaje własne pieniądze na siebie. Krótko mówiąc, przestać zabierać ludziom pieniądze. Przestać zabierać ludziom pieniądze i oni wtedy doskonale sobie poradzą. Nie będą nawet potrzebowali żadnych wskazówek, jak te pieniądze wydać. Wydadzą je w sposób znacznie rozsądniejszy, niż to robią urzędnicy państwowi, bo to tak tylko się mówi, że to państwo wydaje pieniądze. To nie państwo, to jest pani Zosia, pan Józio, prawda, i tak dalej. I oni mają własne interesy, które w pierwszej kolejności chcą załatwić, a dopiero potem się oglądają na interes publiczny. Gdyby było odwrotnie, to współczesne państwa wyglądałyby znacznie lepiej i nie byłyby tak pozadłużane, jak są. A to istnienie długów publicznych jest najlepszym dowodem, z jaką rabunkową gospodarką mamy do czynienia. I to gdyby takie rzeczy robił prywatny człowiek, to byśmy mu chyba nie podawali ręki jako wyjątkowemu łajdakowi, bo na czym polega dług publiczny? Na tym, że pokolenie współczesne wypiło sobie i zakąsiło na koszt przyszłego pokolenia, w ogóle nie pytając go o zdanie. Nie pytając go o zdanie. Jedynym uzasadnieniem tego jest to, że ci ludzie się nie urodzili, więc jeszcze nie głosują i nie mogą zaprotestować.
Złodziej nie może okraść człowieka, którego nie ma, a państwo może. A państwo może i właśnie to robi. I dług publiczny to jest taka najbardziej łajdacka forma okradania ludzi najbardziej bezbronnych, ludzi, którzy dopiero się urodzą, ale już będą obciążeni straszliwym brzemieniem. I no, to nie tylko ma jakieś implikacje ekonomiczne, ale ma również implikacje moralne. W związku z tym, jeżeli mówimy o ideologii prawicowej, o prawicowych sposobach realizacji polityki państwowej, to te implikacje moralne też musimy wziąć pod uwagę. Dziękuję bardzo za uwagę.